Witam kochani, witam, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. W tych bardzo dobranych kolorach, w irlandzkiej czerni. Kochani, najważniejsze to, co na czapeczce napisane, czyli Jezus wystarczy. <clears throat> Kochani, w tym króciutkim filmie chcę Wam powiedzieć, w jakiej zgrozie żyje większość z nas. Może nawet powiem nie z nas, ale z Was. Będzie to film krytykujący niestety chrześcijaństwo. Sami ocenicie, co się dzieje. Pobudzę Was do pracy domowej. Wskoczcie na mój kanał. Każdy, kto to ogląda, i zobaczcie, które filmy mają największą oglądalność. Kilka dni temu to sprawdziłem. To jest groza. Największą oglądalność mają filmy kontrowersyjne. Filmy, które mówią o poróżnianiu nas, o sprawach właśnie doktrynalnych. <clears throat> Te filmy mają najwięcej. Filmy, które uczą nas tego, co Jezus mówił, co uczyli apostołowie, czyli jak to jeden z apostołów napisał, czyli Paweł, głównym celem naszej wiary jest miłość. Czyli jeśli jej nie otrzymamy, przynajmniej to nie otrzymamy, jeśli się o niej nie będziemy modlić, nie będziemy chcieć jej w naszym życiu i zostaniemy cały czas przy doktrynach, kłócić się będziemy o to, w co wierzymy, nie osiągnęliśmy tego, po co Jezus umarł. To jest groza, kochani, że my <clears throat> nie chcemy zrozumieć tego, po co Jezus umarł. Nie chcemy zrozumieć miłości Bożej. Wolimy wiedzę o Biblii, czyli wolimy się stać uczonym w Piśmie, niż tym lub tą, kim nas Bóg stworzył oryginalnie. Kochani, Bóg oryginalnie stworzył nas na swój obraz i podobieństwo, czyli podobieństwo miłości. Adam i Ewa wybrali drogę wiedzy. Wiedzy, która non-stop kłóci ludzi. Non-stop. Obojętnie jaka to nie jest wiedza. Nawet wiedza o Bogu.
Nawet wiedza o Bogu. <clears throat> Kochani, i owszem, Paweł napisał, że on się cieszy, że z obojętnie jakiego powodu. Jedni z przekory, inni z miłości, jedni mają dobre motywy, drudzy inni mają motywy niewłaściwe. Ale wciąż Paweł napisał, cieszę się, bo Chrystus jest głoszony. Gdyż niektórzy ludzie może zaczną myśleć, hej, czegoś mi faktycznie brakuje, bo wciąż tak było w moim przypadku. W Kościele katolickim czegoś mi brakuje, nie znam słowa. <clears throat> Odszedłem od Kościoła, poszedłem gdzieś indziej, poznałem słowo i czuję się jak uczony w piśmie. Jak wyuczony w piśmie, wydoktrynowany, wymalowany, wierzy w jednego Boga, nie w dwóch, nie w trzech. A Pismo Święte mówi, wierzysz w jednego Boga? To super. Szatan też wierzy, ale drży. I uwierzcie w to. W moim kościele ten werset był cytowany. A zarazem nikt tego nie pojmował w takim świetle, w jakim to jest pisane. Gdyż tam jest non-stop pisane o miłości. W tym liście Jakub pisał wciąż o miłości. Że brakuje nam miłości. Że wiara bez uczynków nie jest wiarą. Wiara, którą my posiedliśmy od naszego Pana Jezusa Chrystusa, powinna po pierwsze obudzić nas do miłości. Jeśli nie umiemy kochać tych, którzy nas prześladują, to znaczy, że nie umiemy wciąż kochać. Tak jak to Jezus powiedział, nie robicie nic wielkiego, jeśli kochacie tych, którzy was kochają. Odwzajemnianie to nie jest jakieś arcydzieło miłości. Kochani, pozdrawiam was wszystkich jeszcze raz. <clears throat> Mam nadzieję, że to nie ja, ale że serce Chrystusa przemówi do nas. To, po co On umarł, że obudzi się w was. A On umarł po to, aby w nas było Jego serce, abyśmy się stali Jego ciałem. Kochani, jak my możemy mówić, że Kościół to ciało Chrystusa? No jak może być Kościół ciałem Chrystusa, skoro tyle różnic między nami?
Doktrynalnych. I tym samym nikt nie rośnie w miłość. To nie jest dobrze, kochani, to nie jest dobrze. Cały czas powstają nowi nauczyciele, którzy nawet uczą i czytają to. Czytają słowo, znaczenie, ewentualne znaczenia, jak to można rozumieć. Chodzimy po ulicach nawet nieraz, mamy te programy w kościołach, w którym <clears throat> chodzimy po ulicach, próbujemy kogoś złapać dla Chrystusa, ale my mu najczęściej, my jemu albo jej czytamy najczęściej doktryny, nie z miłości. My nie mówimy tej osobie, jak bardzo kocha Chrystus nas i że ta miłość powinna się w nas obudzić. I że Bóg nie po to chce ciebie wyciągnąć tylko <clears throat> z oblicza świata, nie po to, żebyś ty przestała pić, marnować swój czas, ale po to, żeby ten czas, który był marnowany dla szatana, on był teraz zmarnowany dla Chrystusa. Żeby w nas się obudziła ta chęć. Kochani, taka sama chęć, jaka była w Pawle, że on z miłości przeszedł kilka tysięcy, kilkadziesiąt prawdopodobnie tysięcy kilometrów na stopach, pobity, poobijany kijami, cały czas jakieś problemy, więzienia, ale on szedł dla ciebie i dla mnie. Jeśli on szedł po to, to zobaczcie, my w tym świecie, jakim my żyjemy, mamy dużo łatwiej. My nie musimy gdziekolwiek jeździć, my nie musimy dostać powołania od Boga, żeby Bóg nas gdzieś wywiózł do Boże, daj mi znak, wyślij mnie gdzieś do innego narodu, ponieważ Ty żyjesz w swoim narodzie, na swojej ulicy, gdzie już ludzie cierpią i o tym nie wiedzą. Skoncentrowani najczęściej na sobie, że już jak nie, coś wymodlić, żeby mnie coś nie bolało, żebym miał co jeść, a Paweł idzie obolały, bez jedzenia, nie wie, co będzie jadł, i on idzie dla ciebie i dla mnie. Czyli przykład tego w Pawle był przykład tego, czego uczył Chrystus. Poświęcenia się dla miłości. Kochani, módlcie się o to. Bądźcie głodni tego, bo bez tego chybiliśmy celu. Strzelamy ślepakami. Tak jak faryzeusze, kochani. Kochani, znacie te słowa Znacie te słowa faryzeuszów? To chyba był nawet numer 1 wtedy. <clears throat> Kajfasz, czy jakkolwiek mu było na imię. Te słowa o Chrystusie, że jeśli Jemu damy żyć, to stracimy świątynię i naród. Jeśli pozwolimy, żeby prawda doszła do serc ludzkich, jeśli damy tym ludzkim sercom, oni tak wcześniej judaiści myśleli. I do dzisiaj to samo jest. Tak jak wam mówiłem, słucham nawróconych Żydów z Izraela i mówią, do dziś jest to samo, to się nic nie zmieniło. Religijni Żydzi nie chcieli odbudowy Izraela i religijni Żydzi nie chcieli odbudowy języka hebrajskiego, ponieważ nie chcą, aby Żydzi zaczęli czytać Biblię po hebrajsku, a w niej zobaczyli, że słowo zbawienie jest słowem Jezus. Gdyż Żydzi mówią najczęściej, że nie ma nigdzie w Starym Testamencie, w Tora, nie ma nigdzie imienia Jezus. To nie jest prawdą. Oni dlatego nie chcieli odbudowy języka. Taka prawda. Więc do dzisiaj jest to samo. Boją się, że stracą kontrolę. Nie wiem, czy słyszeliście, <clears throat> w Izraelu teraz są protesty, może już się kończą, ale jedna z ustaw, jaką proponowano, to był zakaz głoszenia czegoś innego oprócz judaizmu. <clears throat> Na szczęście to nie przeszło. Ci żydowscy pastorzy, których ja słucham, czasami powiedzieli, dziękujemy wam, podziękowali za modlitwy. Benjamin Netanyahu ogłosił, że my nie będziemy, nie chcemy kontrolować, nie chcemy tego, aby nastąpiła kontrola religii u nas. To było do przewidzenia zresztą, że tak będzie, gdyż Żydzi muszą się obudzić, oni się budzą. Słucham czasami ich wyznań, są wspaniałe. <clears throat> Mam łzy w oczach. Więc kochani, nas nie zbawi nic. <clears throat> Nas nie zbawi, jak poznamy właściwe imię Boga. Czytacie to w liście do Jakuba, wie, że Bóg jest jeden. Ale co z tego, szatan też wie. I ten list Jakuba przeczytajcie, zobaczcie go na wielu płaszczyznach.
Podkreślmy sobie, wiecie co, można to dzisiaj nawet w Google wpisać. Wersety ze słowem miłość. I przeczytajcie to. Przeczytajcie to i wszystko wokół tego. Przeczytajcie zwłaszcza z 1 Koryntian 12 i 13 rozdział, tak jakby one nie były rozdziałami, gdyż Paweł nie pisał rozdziałami. <clears throat> To człowiek to rozdzielił. Ale to jest jeden list. W 12 rozdziale Paweł mówi o darach Ducha Świętego, a w 13 on mówi, że te dary są super. Te dary są ok. Pod koniec 12 on mówi, te dary są ok, ale jest droga o wiele większa niż dary. Nie koncentrujcie się na darach. Kochani, ja to zauważyłem, <clears throat> że dary przychodzą do nas dopiero wtedy, gdy my czujemy miłość do innego człowieka. Ponieważ Paweł operował we wszystkich tych darach, ale jednocześnie Paweł napisał, że jest droga bardziej doskonała. Kochani, gdy my wykształcimy w sobie miłość Chrystusa, gdy Chrystus w nas wykształci, bo to my nie możemy, gdy Chrystus w nas wykształci tą swoją miłość, my możemy tylko tego pragnąć. My sami jej nie wyprodukujemy. Gdy Chrystus w nas wykształci tą miłość, wówczas my <clears throat> będziemy tymi drzewami sprawiedliwości, o których On mówił. My czytamy, będziemy drzewami sprawiedliwości, zasadzonymi przez Pana, nie przez siebie, więc to nie jest, my nie będziemy własnymi sadzonkami, my nie jesteśmy. Ta miłość, jaka we mnie Bóg obudził i ją rozwija, właśnie sprawia, że ja coraz więcej widzę w sobie tego, czego nie chcę, Bóg też. I czytamy, że przychodzi Pan i obcina te gałęzie, które rosną, które są niepotrzebne na mnie wciąż. Dba o mnie jeszcze bardziej, o mój rozwój. To samo o wasz rozwój, ponieważ wy jesteście ważni, my wszyscy jesteśmy ważni. Kochani, Bóg jest wszechmogący, ale Bóg nikogo, ale Bóg potrzebuje nas, abyśmy my z tym wyszli do ludzi. Bez nas Bóg nie może. Jeśli ja ponownie stałem się odbiciem Boga, jeśli ja ponownie stałem się podobieństwem Boga poprzez miłość, to nie mogę jej trzymać dla siebie. Tak jak Bóg nie mógł utrzymać swojej własnej miłości, stworzył Syna na swój obraz, Syna, który jest odbiciem chwały Ojca, czyli też tą pełną miłością. <clears throat> Następnie razem z Synem, poprzez Syna, Bóg stworzył człowieka też na swój obraz i podobieństwo, ponieważ wciąż tej miłości wciąż było tyle w nim, że on chciał, żeby ta miłość była widoczna, żeby ta miłość emanowała. Szatan nam to odebrał. Bóg po to przysłał Syna, aby odnowić w nas to, abyśmy ponownie stali się miłością. Bóg powiedział do Mojżesza bodajże, czy do innego, już nie pamiętam, czy kogoś innego, <clears throat> że mój naród gdziekolwiek nie został posłany, a po to Bóg stworzył ten naród izraelski w ogóle, aby oni byli światłem Boga dla narodów, którzy nie znają Boga. I Bóg mówi, że gdziekolwiek ten naród nie został wysłany, czy to w niewolę, czy cokolwiek, oni gdziekolwiek nie poszli, narobili mi wstydu. Robili wstydu mi i mojemu imieniu. Ale jako Bogiem, ja Bogiem jestem, mówię wam, że przyjdą czasy, że moja chwała będzie świeciła na całej ziemi. Czyli to są czasy, gdy Chrystus ma przyjść i obudzić w nas chwałę Bożą, tą, którą oni zaszczepić w nas. Zaszczepić ponownie to, co szatan nam odebrał. I Bóg powiedział, przyjdą te czasy, gdy moja chwała, gdy ta moja miłość będzie na całej ziemi. Bez nas Bóg tego nie zrobi. Musicie tego pragnąć, musicie chcieć tego i to przyjdzie. Kochani, nie musi nikomu z nas Bóg dać <clears throat> wielkiej misji jechania w głąb Afryki, na Antarktydę, na Arktykę, szukania ludzi, ponieważ wśród was są ludzie, którzy prawdziwego Boga nie poznali. Każdy <clears throat> z nas marzy, aby ktoś przyszedł i wygłosił nad nami jakieś wielkie proroctwo, prawda? Kochani, są ludzie, którzy nawet o tym nie marzą. Nie wiedzą, że można o takim czymś marzyć. Są ludzie, którzy tylko myślą, że Bóg przychodzi do bardzo świętych ludzi. Trzeba być bardzo świętym, żeby sobie za to na przykład zasłużyć sobie na to. Ci ludzie się nie spodziewają tego. Dobrze o tym wiecie.
Mój tata kiedyś powiedział, że Bóg się może objawić tylko komuś, kto jest bardzo święty albo wielkim grzesznikiem. Kochani, nikt się jeszcze nie urodził świętym. Świętymi jesteśmy, będąc w Chrystusie, już tu za życia. I nie bądźmy zazdrośni o naszą świętość, tylko dzielmy się nią z tymi, którzy jej nie znają. Tak jak Jezus widział potrzebę naszą, gdy my jej nie widzieliśmy, i zamienił swoje niebiańskie ciało na ludzkie, tak i my, gdy już to otrzymamy, powinniśmy widzieć potrzebę Boga w ludziach, taką samą, jaka była w nas i my o tym nawet nie wiedzieliśmy. My myśleliśmy, że jesteśmy przeciętnie dobrymi ludźmi. Każdy z nas o tym myślał, nie? Jesteśmy przeciętnie, jesteśmy w miarę dobrym człowiekiem, w miarę. I czyją miarą sobie zmierzyliśmy swoją, dokonaliśmy samo osądu o sobie, namalowaliśmy siebie takimi, jakimi siebie widzimy. Tylko każdym z tych osób, która tak sobie uważa, polecę czytanie Pisma Świętego i zobaczcie, w ilu momentach będziecie zamykali oczy albo próbowali znaleźć następny werset, ponieważ będzie was to kuło w oczy, a tak naprawdę w serce. Bo będzie się to właśnie was tyczyło. I Bóg chce to z was wyrzucić. Kochani, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa wszystkich raz jeszcze i po raz kolejny, kochani. Błagajmy Boga o jak najwięcej miłości dla nas, żeby nam to dał. Albo jeszcze inaczej. Wyznajmy, że my to mamy. Dziękuję Ci, Boże, że ja to mam. I idę. I sprzedaję Chrystusa, oczywiście nie za pieniądze, sprzedaję Chrystusa tym, którzy Go jeszcze nie znają. Pozdrawiam Was wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa. Cześć.